Witam Was, bracia i siostry. Jak Janusz przeczytał ten psalm 34, to mówię, nie, no muszę wyjść po prostu, <laughs> nie ma innej opcji. A dlatego, że też właśnie przedwczoraj czytałam właśnie ten psalm i tak właśnie też na nowo bardzo mnie poruszył i nawet też właśnie kilku osobom wysłałam. No bo jest piękny, rzeczywiście naprawdę wiele takich cudownych obietnic Bożych jest w nim zawartych. I w zasadzie mam takich kilka świadectw, które gdzieś tam po drodze się uzbierały. Może nawiążę też do auta, <laughs> o którym Janusz wspominał też jakiś czas temu. No, jechałam gdzieś tam powiedzmy na wycieczkę, <laughs> tak w pobliżu tutaj w Balinie i przyjechałam do domu. No i po jakimś czasie czuję, że auto mi nie chce, no źle działa. No a że tam mamy u siebie w Balinie też takiego mechanika, także dosyć, dosyć blisko. Także podeszłam tam, zapytałam, czy mi po prostu nie popatrzy do auta, że coś tam mi źle jeździ. No i sobie tak myślę, no pięknie, tutaj mówię już, że tak powiem, często się jakieś wydatki szykują. Mówię, na koniec miesiąca, wiadomo, że wypłata zawsze jest gdzieś tam przy rozpoczęciu miesiąca. I mówię, <clears throat> no pięknie, ciekawe, co tym razem się stało. Ja mówię, no dawno mi się jakby auto, nie miałam jakichś problemów z tym autem, no ale wiadomo, że jak nie działa, to już człowiek myśli o jeju, zaraz ile pieniędzy naprawa pochłonie i tak dalej. No ale zawiozłam to auto do mechanika, ale okazało się, że dzięki Bogu po prostu tylko piachu napchało mi się, czy jakiś kamień wszedł mi między coś a coś. I po prostu przeczyścił i się okazało, że wszystko jest w porządku. Także mówię, o Panie Boże, dzięki Ci, że tylko to, że tylko udało się przeczyścić i po prostu nie trzeba było wydawać pieniędzy na naprawę. I to było takie właśnie jednym ze świadectw takich, że po prostu jakby no, że się nic nie popsuło, tylko wystarczyło przeczyścić, nie? No ale wiadomo, jak my ludzie już myślimy, że ojejku, już trzeba będzie wydawać pieniądze, no ale dzięki Bogu nie trzeba było. Też niedawno temu zaczęła nam się psuć lodówka. <clears throat> No ale Mamy tą lodówkę tak naprawdę od ślubu, więc już 16-17 lat. Więc tak naprawdę <laughs> no miała prawo już zacząć szwankować, nie? No ale wiadomo, no coś się psuje, to znowu człowiek o ludzie, no lodówka. No lodówka jest takim droższym wydatkiem, więc też człowiek myśli, o ja cię, trzeba będzie kupić nowe. Ale no i tam, nie wiem, ja czy Sławek dzwoniliśmy tam do mechanika i tam, znaczy do serwisu i mówimy, co tam się dzieje z tą lodówką i tak dalej. No ale no tam pan pyta, no a no ile lat ma lodówka? No 16. Panie, no to już ma prawo <laughs> się popsuć, bo taki wiek, tak? On mówi, to już prawie antyk i cud, że w ogóle wam jeszcze chodzi przez tyle lat. Także i no kupiliśmy potem nową lodówkę, ale właśnie tak też pomyślałam sobie, no popsuła się, ale z drugiej strony działała aż tyle lat. Więc teraz się robi takie sprzęty, że się tylko tam powiedzmy 5 lat i już się psuje. Także nam działało aż tyle lat. Więc jakby w tym też zobaczyłam takie Boże błogosławieństwo, że pomimo tego, że gdzieś tam dokończyła już żywota swojego, ale przez tyle lat nam służyła. I też takie kolejne na przykład świadectwo tego, że jakby Pan Bóg się cały czas troszczy, to już z dawnych czasów, kiedy na przykład mieliśmy kury. Kury mają też takie swoje okresy w życiu, że niosą jajka, ale mają też taki czas spoczynku, że po prostu muszą sobie odpocząć i zregenerować siły. I też było kiedyś tak, że był ten okres, nastał chyba ten okres zimowy i też wszystkim sąsiadom przestały nieść te kury, no bo wiadomo, też jest zimniej, te kury też muszą się zregenerować po jakimś czasie i przestawały im nosić te kury, a nam cały czas nosiły kury. I przez cały ten okres w zasadzie zimowy, kiedy sąsiadom nie nosiły kury, nam nosiły kury, nie? I takie właśnie niesamowite błogosławieństwo w tym, że tak jak jest napisane, że niczego nie brak tym, którzy się boją Pana. Że właśnie nawet w takich zwykłych, codziennych rzeczach Pan Bóg błogosławi po prostu.
Aha, <laughs> mam pospisywane takie punkciki. Jeszcze takim niesamowitym dla mnie, takim świadectwem właśnie Bożego działania było kiedyś takie coś, że no, dzieci szybko rosną, jak wiemy, często na przykład rzeczy z jednego sezonu na drugi sezon już im nie wystarczają, ponieważ no, dzieci rosną, zmieniają się gabaryty i tak dalej. I pamiętam taką jedną sytuację, że Ola właśnie, to było przed sezonem zimowym i pamiętam, że Oli mieliśmy kupić buty zimowe, no bo tak sobie myślę, no na pewno już te z poprzedniego sezonu będą na nią za małe. A też tak było w tym okresie, że no jakoś tak ciężej z finansami i tak sobie myślę, no jejku, tutaj tak jest, że tak powiem, krucho, a tutaj trzeba będzie dzieciom zimowe buty kupić, no bo na pewno z poprzedniego sezonu już będą za małe. Ale coś mnie tak tchnęło i mówię do Oli, a weź jeszcze raz przymierz, załóż te buty, zobaczymy, czy może są dobre. No i ona zakłada te buty i mówi, że dobre są. Ja mówię, nie, niemożliwe. Ja mówię, ale weź, pochodź w nich, tak poskacz, no załóż dwie pary, żeby było tak wygodnie, pochodź w nich, bo niemożliwe, że po prostu z poprzedniego sezonu dobre są buty, nie? No i ona mówi, no dobre są, nie gniotą mnie, naprawdę dobre. I w tym momencie przypomniał mi się ten fragment, jak Izraelici wyszli z Egiptu i jest tam napisane, że nawet ich sandały nie zostały zdarte, ich odzienie nie zostało zniszczone i jakby tak przypomniało mi się od razu, że zobacz, tu nie masz jakby pieniędzy, martwisz się, że co z tymi butami, ale dla mnie to jakby nie wiem, czy Pan Bóg poszerzył te buty, czy po prostu zatrzymał <laughs> stopę wzrostu, ale dla mnie właśnie od razu mi się przypomniała ta sytuacja, że Pan Bóg nawet o buty się zatroszczy, nie? Także to są takie małe rzeczy. Właśnie ktoś by powiedział, a takie nic, ale dla mnie to jest dużo i po prostu widzę w tym rękę Bożą. I tak samo można powiedzieć <laughs> o tej mojej ciąży teraźniejszej. <laughs> Mam porównanie, jak przechodziłam wcześniejsze ciąże i naprawdę to łaska Boża, że Tak naprawdę się śmieję, że teraz wiem, co to znaczy być w ciąży. <laughs> Bo jakby mam te wszystkie dolegliwości takie typowe kobiet w ciąży, a naprawdę porównując poprzednie ciąże, te trzy, naprawdę przechodziłam je bardzo lekko i prawie do samego końca byłam taka fizycznie zdolna do różnych rzeczy, także takie świadectwo, że po prostu Pan Bóg może nie daje nam właśnie, tak jak tu Sławek powiedział, nie wiem, Ferrari, nie błogosławi nas w jakiś taki sposób, że po prostu jesteśmy milionerami albo nie wiadomo co, ale ważne właśnie, że widzimy to Jego błogosławieństwo w tym, że na przykład właśnie sprzęty, które ludziom psują się, nam się na przykład nie psują. Takie rzeczy z codziennego życia, że coś mogło się stać, a się nie stało. Mogłam mieć dzieci, nie wiem, chore. Powiem wam, że ani razu dzięki Bogu nie byłam z moimi dziećmi w szpitalu, w takim sensie, że coś się stało, jakiś wypadek albo coś ich bolało. Jak wiemy, dużo jest dzieci chorych, nie wiem, na białaczki, na raki, na różne choroby. A ja ani razu z moją trójką dzieci do tej pory nie musiałam wylądować w szpitalu. Także naprawdę chwała Panu Bogu za to, jaki jest wielki.